No hej, hej kochani. Pamiętacie, jak nakręciłam taki odcinek Nigdy się nie poddawaj. Nie wiem, czy wszyscy go obejrzeli. Sporo ludzi go obejrzało, także sądzę, że tak. Opowiadałam tam historię o zwierzątku, które wbrew wszelkim oczekiwaniom, jakimkolwiek w ogóle, no ja byłam pewna, że historia zakończy się śmiercią małego zwierzątka. To było, nie wiem, coś w rodzaju wiewiórki chyba. Nadal nie znalazłam tego filmu, nawet go już nie szukam, wiem, że go nie znajdę. A był świetny. Który uciekał przed naprawdę dużym ptakiem. Dużym w porównaniu do niego. Tak, ale ogólnie z tego, co ja pamiętam, był... Nie ma kota. Był naprawdę olbrzymi. Wątpię, żeby orzeł polował na takie małe zwierzę, ale było to coś mniej więcej, kurczę, pieczone. No może tych rozmiarów? No może nie, może przesadziłam z tym orłem, wiecie? Przesadziłam pewnie. Może to był jastrząb, może to był sokół, ale polowało na naprawdę małe zwierzątko i to małe zwierzątko wydawałoby się, że za chwilę po prostu podleci ten ptak, złapie go pazurami i pofrunie z nim, tak? No nie. Podleciał, złapał, a właściwie chciał złapać chyba, czy złapał. Tamten zaczął się jakoś odgryzać jakimś cudem, nie wiem, widocznie musiał go, może źle go złapał, a może po prostu nie udało mu się jednak tak za pierwszym razem od razu. I to małe zwierzątko odwróciło się, nie wiem, może go gryzło po łapach, może coś w każdym razie atakowało go. I ten ptak był w szoku, on był zdziwiony chyba, wiecie? I takim sposobem po tam jakimś czasie, bo ten ptak znowu próbował, po jakimś czasie to małe zwierzątko, które po prostu powinno zginąć, po prostu, słuchajcie, tak pstryk i nie ma, jednak się uratowało. Dlatego uważam, że warto obejrzeć ten mój filmik, Nigdy się nie poddawaj, jest moim zdaniem dobry. I to jest to, czego my, a szczególnie my, ludzie chorzy, powinniśmy się trzymać. Natomiast słuchajcie, dzisiaj właśnie nawet mąż znalazł mi następny film, bardzo fajny. Musicie go zobaczyć koniecznie. Wkleję go pod spodem i wkleję ten swój stary film też, Nigdy się nie poddawaj. No po prostu super, słuchajcie, jak zobaczycie po prostu to ja nie wiedziałam, że takie coś jest możliwe. Bo ktoś przeprowadził takie doświadczenie, słuchajcie, że no w pale by się po prostu nie mieściło. No, przykre to jest, bo niestety te zwierzęta tam musiały utonąć, tak? Ale to w imię nauki, nie. No można by tak powiedzieć, bo jednak jakby na to nie patrząc, dzięki takim filmikom właśnie, my ludzie też również się nie poddajemy. Bo tam była mowa, słuchajcie, o tym, że jakiś doktor, jakiś naukowiec to był chyba, jeszcze nawet obejrzę i sprawdzę. Zresztą sami sobie obejrzyjcie i sprawdźcie.
Przeprowadził takie doświadczenie, że wrzucił do wiadra pełnego wody szczury. No i one utonęły po 15 minutach. Wiem, przykro, utonęły, a szczury bardzo inteligentne zwierzęta, tak? Ja osobiście lubię. Ja osobiście lubiłam. Fajne. Naprawdę inteligentne. Spoko. I przeprowadził za drugim razem takie same doświadczenie, tylko że trochę inne. Wrzucił te szczury do tych wiader, do tego wiadra z wodą i po tam iluś minutach, po 10 minutach bodajże chyba je wyciągnął. Dał im odsapnąć, że tak powiem. I niestety wrzucił je z powrotem. No. I wiecie co? Zgadnijcie, po jakim czasie te szczury dopiero zaczęły tonąć. Utonęły. W życiu byście nie zgadli. Czy po 10, czy po 5, czy po 15 minutach, czy po 20 może przypadkiem. Nie kurde, po 60, rozumiecie? 60 minut. Godzinę wytrzymały. A wiecie dlaczego? Nadzieja. Miały nadzieję na to, że ktoś znowu je wyciągnie. I ta nadzieja pozwalała im się trzymać dłużej niż normalnie za pierwszym razem. Słuchajcie, za pierwszym razem one tonęły po 15 minutach, tak? Podczas gdy mogły, widać po tym drugim doświadczeniu, po tym drugim wariancie, że mogły dłużej się utrzymać. Tylko one nie miały nadziei. One po prostu zrezygnowały i stwierdziły, aha, tak czy siak, tak utoniemy, tak? A za drugim razem miały nadzieję, że ktoś znowu je wyciągnie. Rozumiecie? Że coś się stanie. Coś innego, że ktoś poda im pomocną dłoń, a może sami wpadną na taki jakiś genialny pomysł, tak jak my wpadamy, słuchajcie, przy tych naszych różnego rodzaju chorobach. No ja przy SM-ie też, czy wpadam na jakieś swoje genialne pomysły, słuchajcie, że tak? Że może tego spróbować, a może tamtego spróbować. Kto wie? No, także tak, kochani, warto próbować nowych sposobów. Warto szukać. Warto mieć nadzieję, to przede wszystkim. Ja sądzę, że ja nie mówię tylko do osób chorych. Ja sądzę, że mówię też i do <laughs> osób zdrowych. Warto mieć nadzieję, warto walczyć. To jest też walka. To jest nasza walka, chociaż to źle jest podobno nazywać walką, ale moim zdaniem ja osobiście uważam, że tak, to jest walka. Jakby na to nie patrzeć. Z której strony by tego nie ugryźć, to jest walka. I możecie sobie nazywać to, że nie, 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 to tego tak nie wolno nazywać, tak dalej. Nieprawda, to jest walka. Albo my, albo coś.
Albo choroba, albo coś, tak? Sorry, ziewam. To nie dlatego, że się nudzę. Wcześniej wstałam dzisiaj. Także tak. Warto. Do końca. Nigdy, ale to nigdy, ale to przenigdy nie wolno. Nie wolno się poddać. Nigdy. Filmik wkleję pod spodem. Jeszcze wiecie co, jedna fajna taka... Byłam niedawno tutaj u doktora, którego nie byłam chyba za tam 4 lata chyba, czy jakoś tak. Bo coś tam sobie załatwiam, nie żeby mi coś było, tylko coś tam sobie załatwiam, tak? No i taki znak był, że ja sobie tam, bo w tej chwili, wiecie o tym, biorę ashwagandhę, tak? Nie mówiłam o metodzie BSM, chociaż wiem, że ona działa, sprawdziłam, sprawdzam cały czas, aczkolwiek ostatnio nie sprawdzam, to tak różnie u mnie bywa, ale naprawdę chcę się za to wziąć w końcu. W końcu po prostu dobrze się czuję. Jestem na tej ashwagandze na razie, tak? I ja mu też tak powiedziałam. I powiedziałam mu, że ja nigdy więcej chemii do buzi nie wezmę, bo czułam się po prostu tragicznie. Po prostu nie wiem, jak ludzie mogą to brać i mogą na tym chcieć w ogóle ciągnąć, że tak powiem. Nie wiem, nie wyobrażam sobie tego. Ja po prostu tego nie rozumiem, tak? No ale to jest ich wybór, ich sprawa. I on, słuchajcie, po raz kolejny, bo za pierwszym razem jak u niego byłam, powiedziałam, że bo ja wtedy brałam grzybki, tak? Lwią grzywę i soplówkę, znaczy soplówkę jeżowatą, lwia grzywa, głowa małpy, to się różnie nazywa. Oraz reishi. Też mi pokazał tak i tym razem też mi pokazał tak. Jest pierwszym lekarzem, pierwszym doktorem, przepraszam, który mi mówi, że ja dobrze robię. I widzicie, to jest też coś takiego. Może ja też sama siebie ratuję. Właśnie w taki sposób, tak? Że biorę chociażby to, a nie coś innego. A czuję się naprawdę fajnie i mogę się założyć, że czuję się o wiele lepiej, o wiele lepiej niż ci, którzy sobie tam robią to, co sobie robią chemią, tak? No ale, dobra. Nigdy, nigdy, kochani, nigdy nie wolno się poddać. No hej, papa, trzymajcie się. Wczoraj już nie ma, jutro jeszcze nie ma. Dzisiaj, tu i teraz. Cieszmy się tą chwilą.